Cześć widzowie! Gellert Grindelwald był jednym z najwybitniejszych czarodziejów w historii, którego pokonać mógł tylko najpotężniejszy czarodziej Albus Dumbledore, po czym Grindelwald został wrzucony do więzienia, którym była jego własna twierdza. W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć wam na pytanie, dlaczego Grindelwald nie uciekł z Nurmengardu i czemu wyrzucili go z Durmstrangu. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Grindelwald był jednoosobową armią, mogąc rzucać zaklęcia tak potężne, że jeden taki czar mógłby zmiażdżyć cały oddział najpotężniejszych aurorów, czyli czarodziejów na usługach ministerstwa, zaś mając już wielką armię, Gellert założył twierdzę w Austrii, a ponieważ sam zbudował Nurmengard, to znał każdy kąt tego zamku, więc na pewno było tam wiele jego zaklęć, które były na tyle zapieczętowane i ukryte, że nawet Dumbledore wszystkich by nie znalazł, ponieważ Grindelwald miał największą wiedzę, a Dumbledore czystą potęgę, dzięki czemu na pewno miałby szansę na ucieczkę. Mimo wszystko Nurmengard musiał zostać wzmocniony jeszcze przez Dumbledora, ponieważ to więzienie było aktywne tylko dla jednego więźnia, bo inaczej nic nie mogłoby powstrzymać Grindelwalda, a z racji, że tylko Dumbledore mógł go pokonać, to poza uwięzieniem go zostawało jeszcze ubicie, czego mógłby dokonać tylko Albus i czego nigdy nie chciałby zrobić. Przez to, że na pewno nie dałoby się usunąć całej magii Grindelwalda z tego obiektu, tak byłbym skłonny zakładać, że Dumbledore wybrał miejsce, w którym jest najmniejsze stężenie magii, albo w ogóle dobudował nową część placówki specjalnie dla niego, dodając tam jeszcze zaklęcia jak magię pułapek, czy nawet jakieś magiczne bestie, ponieważ zostawiając go tam samego musieli mieć najwyższą pewność, że nie ucieknie, ale to oczywiście nie koniec. Co ważniejsze, Grindelwald zamykał swoich przeciwników w Nurmengardzie, które było więzieniem już dużo wcześniej dla innych jak zwolennicy Dumbledora, a to znaczy, że jego cele więzienne były przez niego bardzo mocno chronione, a trafiając do takiej celi jeszcze wzmocnionej przez kogoś potężniejszego od niego, to raczej nie ma możliwości, żeby stamtąd uciekł, więc musiałby wyjść z celi, aby się uwolnić, co byłoby możliwe tylko wpływając na osobę, która przynosiła mu jedzenie, i co mógłby zrobić stając się niewidzialnym, ponieważ tylko on i Dumbledore mogli to zrobić bez używania peleryny niewidki. Trzeba pamiętać, że sam Dumbledore zdawał sobie sprawę, że on czy Grindelwald bardzo łatwo, gdyby chcieli, to uciekliby z Azkabanu, a więzienie Nurmengardu zostało wzmocnione, aby ujarzmiło więźnia najwyższego stopnia pokroju Voldemorta, w czego wyniku teoretycznie nie mógł uciec i chociaż nie miał tam różdżki, tak pozyskanie jej byłoby banalnie proste, ponieważ razem z Albusem był mistrzem magii niewerbalnej i bezróżdżkowej, dzięki czemu mógłby zaczarować kogoś, aby przynosił mu różdżki, aż znajdzie tą pasującą.
W tym przypadku działa również aspekt psychologiczny, z racji na to, że Grindelwald poświęcił prawie całe swoje życie, aby pomóc swojemu ludowi czarodziejów, aby mogli rządzić całym światem, ale nigdy nie spodziewałby się, że społeczeństwo pójdzie po pomoc do Dumbledora, nie chcąc wolności, tylko wiecznego ukrywania się przed Mugolami, którym magia też by pomogła, przez co nie miał po co uciekać, skoro czarodzieje nie chcą rządzić i wolą trzymać magię dla siebie, co na dłuższą metę bardziej szkodzi Mugolom, niż gdyby czarodzieje rządzili światem. Kolejną sprawą jest to, że z szacunku i uczuć do Dumbledora nie uciekał, chcąc odpokutować za swoje grzechy, wiedząc, że przegrał uczciwie, no i w końcu razem z Dumbledorem byli w bardzo podobnym wieku, więc nie było powodu, aby uciekać, żeby znowu dostać łomot od swojego przyjaciela, a z racji, że Dumbledore go znalazł i rzucił mu rękawicę, stało się jasne, że ani go nie przekona, ani nie pokona psychologicznie, skoro wyszedł swoim uczuciom naprzeciw, co sprawiło, że walka była koniecznością. Grindelwald na pewno zdawał sobie sprawę, ile zła wyrządził niewinnym, potem nawet nie broniąc się przed Voldemortem, a gdyby był zły, to zaciągnąłby się do armii Mrocznego Pana i stworzył własne horkruksy, czym miałby wolną rękę po bitwie o Hogwart, będąc najpotężniejszym żyjącym czarodziejem i do tego nieśmiertelnym, co wydaje się logiczne. Grindelwaldowi opłacałoby się uciec tylko jeżeli Dumbledore by zginął, a oprócz poczucia winy i zrozumienia błędów, gdyby uciekł i nie był zły, to magiczne społeczeństwo i tak byłoby przerażone, zaś gdyby Dumbledore nie chciał go pokonać drugi raz, to czarodzieje uznaliby go za zdrajcę i chcieliby go pokonać, w czego wyniku Dumbledore byłby zmuszony zrobić Grindelwaldowi coś dużo gorszego niż uwięzienie, przez co Grindelwald nie chciał zadawać mu bólu z uwagi na uczucia, ani narażać na gniew Ministerstwa Magii. Dumbledore ostatecznie musiałby ubić Grindelwalda, albo inaczej zostałby uznany za wroga, więc już dobry i odmieniony Gellert wolał zostawić to tak jak jest, niż na siłę psuć życie swojemu jedynemu przyjacielowi. No i co więcej, dyrektor Hogwartu przejął czarną różdżkę, przez co dodatkowo ucieczka była złym pomysłem, tym bardziej, że zarówno Albus jak i Gellert wierzyli, że to insygnium dawało niezwyciężoność, w co wierzyli praktycznie wszyscy, a w tym także Lord Voldemort, a przecież gdyby tak to działało, to Grindelwald wygrałby z Dumbledorem. Co do Durmstrangu, młody Gellert podobnie jak Albus w Hogwarcie był bardzo utalentowany, z czego Durmstrang miał złą sławę właśnie przez tolerancję dla czarnej magii i w przeciwieństwie do Dumbledora, który zdobywał nagrody i wyróżnienia, Grindelwald zapuścił się w tajniki czarnej magii, przywłaszczając sobie znak insygniów jako osobisty emblemat, który wyrył przed swoim wyrzuceniem i który przetrwał tam następne wiele pokoleń, ale samo nastawienie szkoły miało swój wkład. Z tego wszystkiego wiemy tylko tyle, że został wyrzucony za mroczne i pokręcone eksperymenty, gdzie sama szkoła musiała dawać w tym większe pole do popisu niż Hogwart, przy czym same jego czyny były zbyt mroczne dla szkoły, przez co też go wydalili, tym bardziej, że chcieli mieć lepszą reputację, a co za tym idzie musieli to zrobić, ale najprawdopodobniej Grindelwald uczył się zaklęć niewybaczalnych, które być może też testował na uczniach i chociaż zapewne nie była to Avada, tak być może Cruciatus, a uczniowie się go po prostu bali.
Oprócz klątw pewnie jeszcze chciał stworzyć armię Inferi, tak jak stwierdził Dumbledore, więc pewnie eksperymentował na Mugolach, jak i również możliwe, że pracował nad stworzeniem Obscurusa, który był najgorszym rodzajem mrocznej bestii, więc nie dziwne, że było to zbyt niebezpieczne, ponieważ jak na tamten czas nawet Dumbledore czy Gellert nie poradziliby sobie z Obscurusem. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz za co jeszcze według was mógłby zostać wyrzucony, jak i to już jest koniec tego odcinka. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!